Cześć. Po blisko miesięcznej przerwie i zarośnięciu trochę, czy też zrośnięciu się z kanapą, postanowiliśmy się wybrać w końcu w górki. Padła na Góry Kamienne, Góry Wałbrzyskie. No i dzisiaj przyjechaliśmy, oglądaliśmy sobie trochę Wałbrzych, oczekując na udostępnienie nam naszego pokoju. A teraz wybraliśmy się na krótką wycieczkę i właśnie docieramy do tunelu pod Małym Wołowcem. Także zapraszamy na spacerek.
Jesteśmy przed tunelem. Tunel jest całkowicie prosty. Linia prosta. Ma 1,5 kilometra, a widać już drugi koniec. Trochę się obawiam. Jest dzisiaj tak w ogóle mroczno, ponuro, zimno. Padało dzisiaj. I wchodzimy tam do takiej ciemnicy. Ale szczurów nie było, nie?
No, myślę, że nie będzie.
Dobrze, to idziemy.
Tak.
Chodź, Flora, ty też idziesz.
Running through the clouds, I'm searching for something. I don't know where I am. I don't even know who I am. I'm lost in ether. I'm lost in ether. I'm lost in ether. And everything I knew about Earth Is gone.
I wyszliśmy z tunelu. Od naszego miejsca zamieszkania do tego miejsca, czyli przez cały tunel, jak żeśmy przyszli, to jest 2,3 km. Także mamy rzut beretem i możemy sobie codziennie przechodzić przez ten tunel. A taką ciekawostką to drugi tunel, który jest czynny, jest vis-a-vis tego tunelu. I akurat jechał pociąg. I akurat staliśmy w takim jakby przejściu między jednym a drugim tunelem. I tak wiało takim zimnym. Ja mówię, co jest, co się dzieje? Po prostu wiatr jak nie wiem. No i akurat mieliśmy szczęście, że przejechał pociąg.
No, ten pociąg działał jak taki tłok, przeciskał to powietrze przez te wszystkie przejścia.
Super. Tak, dokładnie tak. No, ale żeby tak się ułożyło, żeby pociąg jechał, żeby być w tym przejściu, bo te przejścia chyba są 3, mniej więcej na 1,5 kilometra.
Mhm.
No to trzeba mieć ten. Chyba zasłużyliśmy sobie. <laughs> No to nic, idziemy dalej.
<laughs> Dobra, idziemy dalej.
O, jaka ty jesteś brudna, Flora. To jest, jakbyście chcieli iść z psem w tunelu, to musicie mieć na uwadze, że będzie potem tak wyglądał. Nie, Flora? Tak. Taka wy jesteś, no, brudna. Hop. Idziemy. <laughs> No, chodź.
Tak, jesteśmy teraz na zielonym szlaku i idziemy w stronę chyba Wołowca. Trochę mamy gdzieś jeszcze do podejścia, bo nie chce nam się wracać tunelem. Więc tak wychodzi coś koło 180 metrów w górę. No, a teraz kończę, musimy obadać, gdzie iść.
No, to tak. Tam, gdzie jest Ula teraz, to jest wołowiec. Z taką prawie że glacą. Tu jest kozioł. Tu jest przełęcz Kozia. A to jest Borowa, na którą chcemy wejść właśnie tym zboczem. Tak. A teraz idziemy na Mały Wołowiec i potem na Dłużynę. I z Dłużyny będziemy schodzić tam do tej naszej miejscówki. Dobra, trochę was oszukałem niechcący. To nie jest Borowa, tylko to jest Sucha. A Borowa jest tam za nią. Różnicy wysokości jest jednak trochę, ale z mojego poziomu tego nie widać w ogóle. No, w każdym razie nachylenie podobne. Teraz jesteśmy centralnie nad miejscem, gdzie przebiega tunel. Ileś tam metrów pod nami. Ciekawe doświadczenie.
I wdrapaliśmy się na rozdroże pod Małym Wołowcem. I teraz będziemy schodzić. No, dosyć ostre podejście. To są te górki takie nieduże, ale takie szpiczaste.
Takie zęby.
Takie zęby, no.
No, to idziemy na dół.
Fajnie. <laughs> Dobra, idziemy na dół.
Idziemy na dół, ciekawe czy będzie.
Pewnie no, na dół też będzie trochę stromo, nie?
Może, oby nie.
No, zobaczymy. Ale nie wygląda to lajtowo.
No ale według mapy tutaj nie ma daleko, no to może nie będzie tak źle. Nic, idziemy. Nie było tak źle, zejście było umiarkowanie strome jak na te rejony. Jesteśmy już na czerwonym szlaku i zaraz będziemy sobie schodzić w stronę takiego wyrobiska kopalnianego. Tam może być stromo, ale to zobaczymy.
To do zobaczenia dalej. Jakiś punkt widokowy. Może się tam uda wejść jakoś. Zobaczymy. Co tam piszą?
Że do Przełęczy Szybkiej 20 minut.
A do Koziej 35. No, a my idziemy tutaj chyba.
Gdzie? Gdzie? Tu?
Tak.
A przestań. To nie jest szlak. Serio?
Nie wiem. Mapa tak pokazuje.
No dobrze.
To zostańcie tu z Florą. Ja to obadam
Dobrze.
i dam znać.
Ten, co ma lęk wysokości, obada.
No, dzisiaj widoczność piękna.
Fajna.
Dzikowiec.
Tak.
Tam Śnieżka.
Tak. A powiedz mi, co tam jest takie uj?
To chyba Waligóra będzie, ale... Albo Stożek Wielki, nie mam pojęcia.
To może?
Trzeba sprawdzić na mapie.
No.
Jak sprawdzimy, to damy podpis.
Tak.
I panoramka.
A my chyba tam mieszkamy.
Tak. Gdzieś tam. Idziemy jednak po bandzie. Tam w dole jest ten wyrobisko skalne. Znaleźliśmy jakąś ścieżkę dziką i będziemy jakoś cisnąć w dół. Mapy CZ pokazują, że jest taka ścieżka, a one się przecież nigdy nie mylą.
Wow, ale kamieniołom.
Nie jest to tak spektakularne jak kamieniołom w Kozach, ale całkiem przyjemnie. Taka odskocznia mała. Na pewno warto się tu wybrać. A my teraz szukamy drogi w dół dalej. Nam się udało stamtąd zejść, a jeszcze musi nam się udać zejść niżej.
Pewno tu?
Nie wiem, czy na pewno tutaj. Chodzimy w kółko.
No.
Trzeba zerknąć na mapę. Dotarliśmy do miejsca, w którym wchodziliśmy do tunelu. Zaraz będziemy w miejscu, w którym odbijaliśmy na te tunele. Będziemy się kierować już do mieszkanka.
No, mieszkanko mamy jakieś pół kilometra, nie?
No, myślę, że nawet mniej.
Od tuneli. Może mniej nawet, no.
No,
A fajnie, mamy taką jedną małą sypialnię z kuchnią łącznie i wielką łazienkę.
tak.
Fajnie. No, nieduże, ale najważniejsze, że ciepłe, że przytulne, nie? Takie w naszym stylu, takim boho.
O,
No. Także idziemy się relaksować, jeszcze będę młodej coś gotować.
tak.
No, bo to księżniczka nie może saszetek, nie? Od razu.
Nie może.
No.
Dobrze, to widzimy się przy okazji następnej. Jeszcze nie wiemy, gdzie będziemy szli.
Tak, chcemy tu Borową, tu Chełmiec, tu co jeszcze?
Dzikowiec, Stożek Wielki, jeszcze jest mnóstwo tego.
Stożek. No, a mamy tylko 3 dni. <laughs> 3.
4.
Pa, pa.